Panie doktorze, ja w Chicago przeczytałam w Kurierze artykuł szkalujący profesora Kieżuna, ponieważ z dumą stwierdzam, byłam doktorantką w swoim czasie, no zresztą dzięki temu później mogłam wykładać na Georgetownie, bo Polska Akademia Nauk w tamtym czasie reprezentowała bardzo wysoki poziom naukowy, nie miałam żadnego problemu, a jednak Georgetown to jest Ivy League University, czyli tak jak Harvard i inne. Czy zechciałby pan doktor przybliżyć mnie tę perspektywę właśnie, co mogło być celem?
Zawsze, zawsze mówiąc, zawsze mówiąc o ludzkich motywacjach, jest to bardzo trudne, to pan Cenckiewicz z panem Wojciechowskim najlepiej wiedzą, dlaczego to zrobili. Natomiast ja widzę dwa elementy sprawy, niewątpliwie. Pierwsze, napisali w artykule jasno, że nie podoba im się działalność publiczna pana profesora, że pan profesor wydaje niekiedy ostre sądy i to wszystko im się nie podoba. No, to tylko dodam, że profesor wielokrotnie bronił Powstania Warszawskiego, które Cenckiewicz z kolegami atakowali. I dwa razy dwa równa się cztery, tak? Czyli jeżeli ta działalność profesora w wypowiedzi nie podobały się, to trzeba było wziąć po prostu coś i uderzyć go w głowę, możliwie jak najdotkliwiej, tak? W ramach rewanżu. To jakby wydaje mi się, narzuca się samo. I drugim elementem, po którym ja mogę jakby coś powiedzieć o tych, o tych, tym, co kierowało tymi dwoma panami, to jest analiza tego tekstu. Ja dokonałem porównania tego, co oni napisali o profesorze, z aktami, czyli sprawdziłem po prostu słowo po słowo, po słowie, cytat po cytacie, to, co z tego wyciągnęli. Muszę powiedzieć, że no, byłem po prostu zbulwersowany, bo jeszcze czegoś takiego nie widziałem. dwadzieścia lat prawie zajmuję się zawodowo lustracją. Byłem zastępcą dyrektora Biura Lustracyjnego w Instytucie Pamięci Narodowej. Pisałem książki, napisałem wiele artykułów naukowych na ten temat. I jak polską lustracją zajmuję się zawodowo dwadzieścia lat, tak nierzetelnego, tak kłamliwego i tendencyjnego tekstu jeszcze nie widziałem. No dosłownie za pierwszym razem, jak przeczytałem te akta, znalazłem no kilkadziesiąt ewidentnych naciągnięć, przekłamań, przypisywania profesorowi jakichś emocji, poglądów, stanów ducha i słów, których profesor nigdy nie powiedział. Nie ma tego w tych dokumentach zupełnie. No to, to jest po prostu bulwersujące. Nie mam żadnego cienia wątpliwości, że no, nie sposób popełnić takiej ilości błędów i naciągnięć wszystkie na niekorzyść profesora bez intencji. To jest niemożliwe. Nikt nie popełnia, każdy historyk się myli.
Czyli pan się zgadza ze mną, że była to zupełnie świadoma intencja.
Wy, wykluczam jako naukowiec, każdy naukowiec się myli. Ja też popełniam błędy, W pierwszej kolejności wszyscy popełniamy błędy, ale niemożliwe jest popełnienie tylu błędów, takiej masy błędów w kilkustronicowym tekście publicystycznym, ponad kilkadziesiąt po prostu, tylko w jedną stronę, to jest niemożliwe. Nie mam poważniejszych wątpliwości, że intencją jakby tego tekstu było po prostu uderzenie w profesora i to możliwie jak najbardziej dotkliwe. To nie jest nauka, to nie jest nauka. To nie ma nic wspólnego ani z lustracją, ani z nauką.
A jakie błędy przede wszystkim pan odkrył, konfrontując te teksty z komentarzem tych panów?
Są pierwszym takim bardzo poważnym nadużyciem, no, oczywiście mogę całe bloki wymieniać, jest ich wiele, jest to, że oni na przykład bardzo często mówią, że profesor udzielił informacji na temat tego, tego, tego i tego. Jest tam tych nazwisk dużo, tak, w tym artykule. Sprawdziłem człowieka po człowieku, osobę po osobie. To są w większości zdecydowanej, przytłaczającej e, e, takie opinie, że to jest przyjaciel Polski Ludowej, że on nie jest wrogiem socjalizmu, że ta osoba, e, e, prawda, e, ten zagraniczny naukowiec o Polsce się dobrze wypowiadał, że chce współpracować z Polską i tak dalej, i tak dalej. Bo na Boga Świętego to nie są donosy. To nie są żadne donosy, to są informacje, jak, za, jak profesora zapytano o kontakty naukowe, no to opisał te kontakty naukowe.
Tak, oczywiście, tak, tak.
To w żadnej mierze, i zresztą podpisał to imieniem i nazwiskiem, w żadnej mierze to nie są żadne donosy na żadnych ludzi, tak?
Oczywiście. Tak.
Ciekawe jest jeszcze to, że te informacje, które profesor no, przyciśnięty tak w jakiejś mierze przez, przez tych ubeków, wezwany przecież na, na komendę o, o, tych, o kontakty zagraniczne, wypytywany, prawda, napisał oświadczenie, z kim ma te kontakty, podpisał je imieniem, nazwiskiem. Oni te informacje przedstawili jako informacje z donosów.
Mhm.
W innym, w jed, jakiś profesor w takiej informacji wypowiedział się, że, że prawda, no, ostrzegał polskich Żydów, że za udział w stalinowskich zbrodniach Polacy mogą ich znienawidzić, prawda?
Tak.
Czyli powiedziała to zupełnie inna osoba w innym kontekście.
Tak.
Oni przypisali, profe- a oni pod, przy, przypisali profesorowi, że profesor w ten sposób tłumaczył swoją niechęć do Żydów, że przypisali e, słowa innej osoby i jeszcze zmienili treść.
W Paryżu. Mhm. Tak. Tak.
No to, to jest, to jest fabryka po prostu tego typu, tego typu rzeczy.
Tak.
E, e, nagminnie cały, cały artykuł jest nasączony takimi zwrotami absolutnie nienaukowymi, które jakby ustawiają profesora w niezwykle negatywnym świetle. Że profesor był nobilitowany e, tym, że gdzieś się spotkał w mieszkaniu, że profesor to oczekiwał od nich jakichś prezentów i w ogóle...
No to jest oczywiście śmieszne.
To jest śmieszne, jeżeli sobie o tym rozmawiamy, a jeżeli się przypisuje kilkanaście razy tego rodzaju zwroty człowiekowi, stawiając go w tak wy, wybitnie negatywnym świetle, no to się robi paszkwil po prostu, a nie żadne opisywanie historii, tak?
No tak. Tak, tak.
Oni przedstawili, że tych dokumentów jest dziewięćset, cała, dziewię-, ogromna ilość, dziewięćset sztuk, prawda, jakichś donosów, w ogóle stron.
Stron.
No policzyłem, to się nawet nie zgadza, no, jest dużo mniej.
Tak, to zdaje się, pan mówi, że tam jest czterysta czy coś takiego, czy trzysta, czy tak, tak.
To około sześciuset. Obejrzę, obejrzałem teczkę pracy, to, teczkę personalną profesora. No to jest ten materiał, który tak ma strasznie profesora obciążać, tak?
Tak.
No to jest dwieście sztuk do, są stron dokumentów, z czego dziewięćdziesiąt procent ponad to są informacje zebrane o profesorze, gdzie profesor mieszka, jak wygląda rodzina profesora, jak akta paszportowe oglądali profesora, notatki o profesorze i tak dalej, i tak dalej.
Wykłady. Tak.
No to ma obciążać profesora Kieżuna?
Od czasu osiemdziesiątego dziewiątego roku to profesor chyba jest pierwszą osobą, której tak zwana teczka została zawieszona na stronie pisma do rzeczy. Myślę, że w tym jest podstawa do wytoczenia sprawy sądowej, ponieważ tam są różne personalne informacje dotyczące nie tylko profesora, ale jego rodziny, co normalnie w świecie cywilizowanym jest karalne. To jest...
Ja to już publicznie krytykowałem. Jest tam w ramach tych, tej, tej nierzetelności autorzy sięgnęli no po wszystko, co mogło profesora uderzyć, zabolić i co, zaboleć i co mogło mu zaszkodzić. Napisali w artykule, że oskarżył własnego syna o narkomanii i w ogóle, i w ogóle. To w świetle współczesnych zasad etycznych, które każdy człowiek, który w I P N-ie funkcjonuje, a Sławek pracował w instytucie, a ja, a ja w instytucie pracuję, zna. To są sprawy absolutnie oczywiste dotyczące etyki. Takich rzeczy się po prostu nie robi. Nie ujawnia się żadnych danych bliskich, osobowych. Tego trzeba po prostu strzec. Nie puszcza się w, w przestrzeni publicznej żadnych informacji dotyczących stanów zdrowia. Kropka. To jest absolutnie niekwestionowana, fundamentalna zasada etyczna. Ale tutaj, żeby profesora uderzyć i z tej strony te fundamentalne zasady złamano. To jest brak elementarnej etyki zawodowej po prostu. Tak to, tak, tak to widzę.
Czy nie uważa pan, że żadna przyzwoita uczelnia nie powinna zatrudniać historyka, który dokonuje w tak nienaukowy sposób tak zwanej lustracji?
No, ponieważ jestem z oboma panami w bardzo ostrym sporze medialnym dotyczącym sprawy profesora Kieżuna i on jeszcze będzie trwał, bo, bo oni będą odpowiadali na ten mój artykuł, ja potem jeszcze, jeszcze będę odpowiadał. Mamy spotkanie publiczne, nie mogę ze względów etycznych wypowiadać się w tego rodzaju kwestiach dotyczących jakby zawodowych, czy gdzieś powinni pracować, czy nie, tego po prostu naukowiec nie robi, będąc z kimś w sporze i nie chciałem się w ogóle na ten temat wypowiadać. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, zaznaczyłem, moim zdaniem jest to, podsumowując cały artykuł, to co zrobili obaj panowie, to jest przekroczenie pewnych fundamentalnych zasad pracy naukowej i zasad etycznych. To co do tego nie mam wątpliwości.
Czy To jest jakiś standard, że te lustracje były o tak słabej jakości, czy to jest jakiś wyjątkowo kiepski ubek spisywał te fatamorgany?
No, funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa są bardzo różni. Piętno swoje osobiste na, na tych dokumentach odcin- odciskają bardzo mocno. Trzeba po prostu na to uważać. Historyk z dobrym warsztatem, historyk, który podchodzi do dokumentów ostrożnie, z dystansem, takie rzeczy wyłapuje. Kapitan Ślubo-, Ślubowski jest mi znany z innych prowadzonych spraw. No jest to taka osoba, on oczywiście różne opinie wydawał profesorze i przytaczał rzekome różne słowa i cytaty z profesora. No powiem tak, oni bardzo to chętnie wykorzystują w tym tekście. Ja bym podchodził do tego z dużym dystansem, ponieważ Ślubowski znany mi jest jako osoba no nieuważna, czasami nie do końca poważna, nadinterpretująca różne rzeczy. Poza tym słaby, on jest słaby intelektualnie po prostu i, i, i mam ogromną, ogromne przekonanie, że, że co najmniej kilka takich elementów ważnych dla sprawy profesora, które są w tych dokumentach, to są produkcje pana Ślubowskiego, jego intelektu, jego niedokładności, a nie, a nie słowa profesora. Są na to ewidentne dowody jego, jego no, kiepskiej pracy. O jednym pani wspomniałem, mógłbym opisać więcej, kiedy no po prostu popełnia tak kardynalne błędy. Właśnie, że córkę profesora przedstawia jako jego siostrę trzydzieści, trzydzieści kilka lat młodszą. No to są rzeczy, które trzeba wiedzieć, żeby, żeby przy pracy z dokumentami, że ten człowiek musi być traktowany z ostrożnością. Oni nie, oni cytują każde najbardziej niekorzystne opinie i słowa dla profesora za Ślubowskim. Bardzo chętnie.
Jak można na, y, przywiązywać taką ogromną rolę do wypowiedzi czy też opinii ubeków, z których ja czytałam niektóre pisane ręką, to powiedziałabym, że to pisze osoba po siedmiu klasach szkoły podstawowej.
No oczywiście to jest jeden z elementów takiego krytyki źródła historycznego. Tak? Są dwa, o dwóch elementach bym powiedział, krytyki źródła historycznego. Te dokumenty powinny być poddane krytyce i konfrontacji, nawet między sobą. To już wychodzą tam niezgodności, prawda? Poza tym powinny być te dokumenty konfrontowane z wypowiedziami, z książkami, z innymi dokumentami dotyczącymi profesora. Wtedy autorzy mogliby uniknąć wielu fatalnych błędów i krzywd, które profesorowi wyrządzili, no ale tego nie zrobili. A druga sprawa to jest to, o czym pani mówi, że no tutaj ta wiedza jakby niezbędna, ta zewnętrzna jest bardzo nie tylko krytyka dokumentów wewnętrzna, a także zewnętrzna, czyli jaki ten dokument powstał, w jakiej epoce, co, co się wtedy działo i co ten dokument tak naprawdę oznacza. No, ci panowie skupieni są na produk- produkowaniu jak największej liczby zarzutów wobec profesora, niczym więcej. Wobec czego, proszę, to jest w ogóle coś dla mnie zupełnie kuriozalnego. Zarzutem wobec profesora jest to, że był członkiem Zbowidu. No, no przecież to były, to, to jest nonsens, przecież powstańcy warszawscy to, to były jakieś drobne, często, że były jakimś aktywistą czy działaczem partyjnym, ale w ramach tego po prostu mieli pewne należne, drobne przywileje i to, to jest absolutnie oczywiste, że z tego profesor skorzystał.
No to już jest absolutny nonsens.
I zarzutem jest to, że był członkiem Stronnictwa Demokratycznego. Paradoksalnie był rozpracowywany przez Służbę Bezpieczeństwa za to profesor, że w tym Stronnictwie Demokratycznym usiłował działać przeciwko P Z P R. No to jest dla nich w ogóle nie ma żadnego znaczenia, bo to działało w partiach komunistycznych, to w ogóle jest, nie ma, nie ma tego, prawda? Zarzut jest wobec profesor, zarzut jest wobec profesora na przykład taki, że profesor wykładał w czasach P R L na kilku uniwersytetach, proszę sobie wyobrazić.
Tak.
Jakby, jakby się zakopał w ziemiance i oflagował, prawda, i przetrwał jako jakiś bohater gdzieś w lesie przez czterdzieści kilka lat, to pewnie byliby zadowoleni. Ludzie normalnie chcieli żyć, było normalne społeczeństwo i profesor w normalnym, w nienormalnym świecie próbował robić pewne normalne rzeczy.
Tak, to było.
Zarzutem jest to także wobec profesora, że miał paszport, proszę, proszę sobie wyobrazić. No to są rzeczy, które po prostu czy, czyta się, czyta się to, co oni powypisywali, to człowiek włosy wyrywa z głowy, jak, jakie to są obrzydliwe głupstwa po prostu.
Ja też miałam paszport. Pan Cenckiewicz nie jest dobrym historykiem, bo albo, albo musimy założyć, że no nie rozumie epoki, tamtej epoki, a jeżeli historyk nie rozumie tamtej epoki, to nie może oceniać dokumentów, bo każdy dokument ocenia się, yy, prawda, w tle epoki.
Jest jeszcze trzecie rozwiązanie. To, to jest wtedy, kiedy się bierze materiały, ma się bardzo jasno, jasno sprecyzowany negatywny stosunek do bohatera tych dokumentów i nie czyta się tych dokumentów, tylko metodą wydłubywania łopatką znajduje się rzeczy, którymi można byłoby uderzyć w bohatera teczki. To była taka praca po prostu. To była taka praca.
Profesor broni Powstania Warszawskiego, oni go atakują. To była jedna. A druga, no to chyba, że profesor napisał, Powstanie Warszawskie w tej chwili jest już historią i my tej historii nie zmienimy, to jest fakt zastany. Natomiast to, co jeszcze można zmienić, to jest patologia transformacji. I ja myślę, że tu jest bardzo wiele sił międzynarodowych, które nie chciałyby, ażeby Polacy byli świadomi patologii transformacji. Która z tych dwóch elementów mogła bardziej zaciążyć, czy być motywacją tego nieuzasadnionego ataku? Jak pan uważa?
No, wydaje mi się, że na tą pierwszą mamy dość jednoznaczne dowody i wskazówki. Doktor Cenckiewicz, doktor habilitowany Cenckiewicz, no wielokrotnie wypowiadał się bardzo negatywnie o Powstaniu Warszawskim razem z pewnym kolegą z tej samej, z tej samej gazety.
I nawet atakował Muzeum Powstania Warszawskiego. I też, też w, proszę zwrócić uwagę, w tym artykule, w tym ataku na profesora jest taka rzecz, która im się, którą zaznaczyli palcem, że zdjęcie profesora jest jako jedno z kilku najważniejszych na budynku Muzeum Powstania Warszawskiego. No, w, no ale, ale oni właśnie, właśnie jakby wydaje mi się, że im się to po prostu nie podoba wszystko, że takie muzeum jest, że jest taki człowiek jak profesor.
No bo jest piękne. A,
No i, i wiele wskazuje na to, że no to był chyba najważniejszy, jeden z kilku moim zdaniem, ale jednak z jeden z najważniejszych elementów motywacji tego ataku. To było właśnie niechęć do Powstania Warszawskiego, niechęć do profesora Kieżuna i do, niechęć do wszystkiego, co ten bohater z powstania sobą reprezentuje.
a jakby pan określił, jaki typ Polaków ma taką niechęć do Powstania Warszawskiego? Ja pochodzę z rodziny, która oczywiście urodziłam się po wojnie, ale z rodziny powstańczej i w mojej rodzinie panuje wielki etos i wielki szacunek dla Powstania Warszawskiego.
Oczywiście spór o Powstanie Warszawskie zaczął się jeszcze w czasie trwania Powstania Warszawskiego. Jest tak stary i będą Polacy, którzy zawsze, którzy będą twierdzić, że to było słuszne. Jest także wielu Polaków, którzy twierdzi, twierdzi, że to jest błąd. I to jest jakby każdy naród powinien dyskutować nad własną historią, żeby się z niej uczyć. To jest bardzo dobre. Problem tutaj w wypadku tych kilku panów jest zupełnie inny. To znaczy oni atakują powstanie w sposób bezpardonowy, po trosze, żeby wzbudzić publiczne zainteresowanie chyba wokół siebie i nie przebierają w agresji, w wyzwiskach i, i rzeczach, o których no po prostu czasami się filozofom nie śniło. Ja polemizowałem jednym z tych panów, to, który się nazywa Zychowicz, no, który jakichś obelżywych słów e, e, używa wobec polskich premierów, polskich generałów. E, jeden z nich pomówił publicznie generała, dowódcę ostatniego Armii Krajowej, generała Okulickiego, o to, że jest sowieckim agentem. No, wie pani, to jest wszystko coś, co się po prostu w głowie nie mieści. Można się spierać o powstanie, ale trzeba zachować szacunek dla tych ludzi. Jeżeli nawet podejmowali błędne decyzje, to robili to w interesie Polski.
Oczywiście.
Możemy powiedzieć, że to była błędna decyzja, ale byli patriotami, należy im się szacunek, nawet wtedy, kiedy przegrali.
Tak.
A te ataki, to środowisko, no, robi to po prostu za pomocą, przepraszam za kolokwializm, dyskutuje o powstaniu za pomocą kij baseballowych po prostu. To są, to, to, to są ludzie, którzy w ten sposób traktują Powstanie Warszawskie, a teraz potraktowali, potraktowali w podobny sposób profesora Kieżuna. No to jest coś...
A czy nie uważa pan, że w tym wyraża się jakiś antypolonizm?
Ja, ja, ja uważam, że to, to jest kilka elementów. To jest brak dojrzałości intelektualnej, brak wartości, brak należytego warsztatu naukowego, jasno sprecyzowane, niechętne poglądy wo- wobec powstania, brak kultury pewnej dyskusji w ogóle w przestrzeni publicznej, no i zła wola, po prostu i zła wola. To są tego typu, tego typu rzeczy przede wszystkim, no takie dosyć Poważne, ludzkie, intelektualne raczej wady niż, niż jakieś rzeczy, które byśmy rozpatrywali w kategoriach polonizmu czy antypolonizmu.
Co to za kultura, która pozwala takim sobie chłopcom znikąd, no, że zrobił doktorat, no ale to bardzo zresztą mierne, ja myślę, te doktoraciki są, no ale to jest kwestia uznaniowa. Co, co powoduje, jaka, jaka to jest kultura w tej chwili? Czy wracamy do okresu stalinizmu?
No, trudno to jednoznacznie stwierdzić. Jest takie zjawisko niestety w przestrzeni polskiej publicznej, jak tak zwani rewizjoniści historyczni, to jest ich kilku panów, kilka nazwisk można wymienić, no, którzy zdaje się, że poczuli taki wiatr w żagle. Żaden poważny naukowiec za bardzo z nimi nie chce polemizować, bo po pierwsze zajmuje się nauką, a nie awanturnictwem w jakichś tygodnikach, wobec czego po prostu uważa, że to nie, ich, nie jest, nie jest jego poziom, żeby z, z kimś takim no, dyskutować po prostu o czymkolwiek, z taką niebywałą przestrzenią niekompetencji i złej woli, jaką prezentuje tych kilku autorów. No i ci autorzy mają swoje gniazdo w jednym z tygodników, który po prostu no, uczynił sobie z nich pewien taki sztandar. To jest tygodnik Do Rzeczy, którego no, byłem współzałożycielem, w sensie, że bardzo ten, bardzo wspierałem to przedsięwzięcie, bo to byli ludzie wyrzuceni wszystko z Rzeczpospolitej na czele z Pawłem Lisickim, do którego jego i kilku tam kolegów znakomitych typu Bronisław Wildstein, mam ogromny szacunek do dzisiaj.
Aha.
No ale, ale wielokrotnie musiałem protestować w, w, w czasie pracy w tym tygodniku przeciwko artykułom, artykułom Cenckiewicza i Zychowicza, które no, no były obraźliwe po prostu dla ludzi, obraźliwe dla historii, niekiedy po prostu kłamliwe, narażające ich na procesy. Ja wielokrotnie przeciwko temu protestowałem i po którymś z, z takich kolejnych nieskutecznych protestów po, po prostu stamtąd odszedłem. No ale jest to, jest to takie jedno środowisko, bardzo hałaśliwe. I, i no, no cóż, cóż mogę powiedzieć, mamy tak wolny kraj, demokrację i każdy może sobie pisać co chce. No to jest ja, ale ja oceniam no to, co robią ci panowie za coś no po prostu barbarzyńskiego niekiedy, wręcz barbarzyńskiego, nazwałem to publicznie barbarzyństwem, to co robią i staram się z tym barbarzyństwem na tyle, ile mogę walczyć. Protestowałem wielokrotnie przeciwko publicystyce Zychowicza i jak zobaczyłem, co panowie zrobili w sprawie profesora Kieżuna, no to także zabrałem w tej sprawie głos. Mam takie obowiązki polskie i to będę robił.
Pierwsze spotkanie z tym U B to był taki trap, mousetrap, czyli to była taka pułapka. Na czym polegała ta pułapka?
Powiem, jak to wygląda w świetle dokumentów i co na ten temat napisał Cenckiewicz z Wojciechowskim. W świetle dokumentów profes- na profesora zastawiono sprytną pułapkę, to znaczy e, chciała zawsze bezpieka e, lubi się, prawda, zaskoczyć czy zastraszyć kogoś, z kim, z kim rozmawia i wykorzystuje często posiadaną wiedzę. Profesora, profesor utrzymywał liczne kontakty zagraniczne, mieli korespondencję, listy, bo było stosowne biuro, które takie rzeczy kontrolowało, korespondencję zagraniczną i wiedzieli, do kogo profesor listy pisze, kto do niego i tak dalej, i tak dalej. No i można było Wezwać takiego kogoś i powiedzieć, no przepraszam bardzo, ale pan utrzymuje, pani utrzymuje liczne kontakty zagraniczne, zachodzi podejrzenie, że to mogą być kontakty szpiegowskie i tak dalej, i tak dalej i proszę, proszę te kontakty przedstawić. No więc po pierwsze są to działania, które nie mają nic wspólnego jakby z komunizmem czy, czy z czymś takim, bo po prostu każdy obywatel kraju wezwany przez tego rodzaju służbę, no musi na takie pytanie odpowiedzieć, prawda?
Tak.
To jest oczywista sprawa. No i, i druga rzecz, do prof- profesor został zaproszony telefonicznie, prawda? No ale co by było, jakby odmówił? No dostałby wezwanie.
No to było chyba niemożliwe, oczywiście.
Mógłby powiedzieć nie, tak, nie przyjdę, proszę mi przysłać wezwanie, to nie miało żadnego sensu, bo ta rozmowa by potem była bardziej jeszcze zaogniona i w ogóle to było...
Tak. Tak. To była eskalacja.
Pro, profesorowi to do, do niczego nie było potrzebne, po prostu zachował się normalnie, logicznie, czyli powiedział dobrze, jestem wzywany, przyjdę, tak? Telefonicznie, tak? Niepotrzebny do tego żaden dokument. I to ci panowie wiedzieli. Wiedzieli, że rozmowa z ostra zaczęła się od tych kontaktów zagranicznych, prawda? Czyli czytaj jakby, że to może być szpiegostwo i tak dalej, i tak dalej. I że to było wezwanie normalnie na, na komendę przez telefon i tak dalej, i tak dalej. Napisali w swoim artykule, że Ubek zadzwonił do profesora, a profesor przyszedł chętnie. No co to jest?
O.
No co to jest?
No, czy, czyli to jest y, skrzywienie faktów, to jest, to jest przestępstwo.
No co to jest po prostu? To jest, to jest manipulacja. To, to jest, takich manipulacji w tym artykule są po prostu dziesiątki. To jest y, bardzo nierzetelny i nieuczciwy materiał.
Profesor miał tak wieloletnią współpracę z wybitnymi naukowcami amerykańskimi, z bardzo poważnymi uniwersytetami, z United States Information Agency, w której również miałam kontrakty i pracowałam. W związku z tym to jest niemożliwe, żeby te tak poważne instytucje chciały mieć do czynienia z jakimś donosicielem. To jest po prostu absolutnie niemożliwe. Czy ci panowie tak dalece nie rozumieją Stanów Zjednoczonych? Przecież pan Cenckiewicz, zdaje się, nawet był na jakimś stypendium trzeciego uniwersytetu, Uniwersytet Trzeciego Wieku, czy coś takiego w Stanach Zjednoczonych. No jak pan to interpretuje? Oni i Polski nie znają, i Stanów nie znają, wygląda na to.
No, mogą, mogą na takie pytanie bardzo łatwo odpowiedzieć, że Amerykanie po prostu o niczym nie wiedzieli. To są często informacje kompletnie nieprzydatne służbie bezpieczeństwa, wręcz wprowadzające je w błąd. To są często informacje, w których profesor po prostu stawał w obronie niektórych ludzi, którzy na przykład byli represjonowani, więc tego jest, to jest więcej. Ja generalnie uważam, że profesor, jakby podsumowując cały ten materiał archiwalny, że profesor prowadził przez kilka lat grę z bezpieką, prowadził całe życie grę z P R L-em, nigdy żadnym komunistą żadnym nie był, żadnym, żadnym kolaborantem nie był.
Absolutnie.
Te dokumenty w tej sprawie, jak mówi się Długo z oficerem się rozmawia, no to czasami można powiedzieć coś niepotrzebnego czy głupiego, coś, coś się, coś się takiego może każdemu przydarzyć. Ale ten materiał, analiza tego materiału jest jednoznaczna. To nie jest żaden materiał przedstawiający profesora jakiegoś komunistycznego donosiciela, kolaboranta. Nic z tych rzeczy. Tam tego po prostu nie ma.
Dlaczego ci panowie nie wzięli y, prawdziwych y, kolaborantów?
No to jest jedno z pytań dotyczących genezy tego artykułu. Biorę pod uwagę taki również fakt, że gdyby zajęli się kimś takim z P Z P R u, czy, czy z kimś jakimś takim, kto rzeczywiście w P R L u był kolaborantem, prawda, no to wtedy nie byłoby huku. A jeżeli usiłuje się zrobić coś taki artykuł, w którym osoba, którą wszyscy uważają za Polaka, wielkiego patriotę i tak dalej, i ją się jakby usiłuje przewrócić bardzo mocno, no to wiadomo, że będzie od tego huk.
Mhm.
A jak będzie huk, to będzie duże zainteresowanie wokół, wokół autorów, będą reflektory, będzie telewizja i tak dalej.
Że tak źle sprzedaje się prasa, że redaktorzy naczelni muszą się odwoływać do, no przepraszam, ale w języku takim studenckim to się określa do takiej zadymy, bo to jest właśnie niepoważna zadyma, tylko że nie bierze się, prawda, osoby już z takim statusem i w tak zaawansowanym wieku do takiej chuliganerii pseudohistorycznej.
To jest niestety problem polskich prawicowych mediów. One mają, nie mają silnego zaplecza finansowego, nie mają kapitału, często funkcjonują no, na granicy, granicy opłacalności i, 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 i walczą, walczą niestety o sprzedaż. I to jest, to jest niestety poważna, poważny problem polskich prawicowych mediów, brak kapitału.
No,
Nie mamy kapitału, to, być, to wtedy zmuszeni jesteśmy do zazymu.
do afer.
No ta, taki jest, taki jest niestety smutna, smutna prawda w tej sprawie.
No właśnie. To bardzo dziękuję panu i muszę powiedzieć, że no, nie podejrzewałam, że, że rzeczywiście aż do takich dramatycznych środków musi się ta prasa odwoływać, ale może co jest bardzo ważne, że jeżeli będą nas oglądać na YouTubie normalnie ludzie, normalnie Polacy, to dziękuję panu bardzo, że wyjaśnił pan nam tutaj, że nie ma żadnych faktów obciążających profesora Kieżuna. Wszyscy możemy to, co się kiedyś mówiło po studencku, chylić kapelusz przed nim. No, szczęśliwi jesteśmy, ja też, że mam nadzieję, że pan również, że mieliśmy możliwość poznania tak wielkiej osobowości. I ja myślę, że pan Cenckiewicz, pan Wojciechowski, zdaje się, Zychowicz, zrobiliby chyba lepiej studiując profesora Kieżuna, niż go atakując.
Ja powiem tylko jedno, miałem ogromny zaszczyt poznania profesora. Wybujałem na kolanach u profesora swoją córkę.
O,
Niech ma background patriotyczny na, na całe życie.
tak. No tak, to jest wielka rzecz. Także dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.